Come, little children, I'll take thee away into a land of enchantment. Come, little children, the time's come to play, here in our garden of shadows. Follow, sweet children, I'll show thee the way through all the pain and the sorrows. Weep not, poor children, for life is this way, murdering beauty and passion.
Klawiatury w dłoni kiślu, woń, siemanko, jestem w Fukcie, jak zawsze gram z Ravenem.
No siema.
I zagramy sobie dzisiaj w kiślową grę, jaką jest Amnesia!
Amnezja.
Oh yeah!
<laughs>
Może się nie zsikamy, zobaczymy. Ja już sobie stworzyłem tutaj wcześniej z Ravenem profil, żeby wam tutaj nie przedłużać i zaczynamy grę.
Znaczy generalnie gra jest na jednego, więc będziemy grać na zmianę co odcinek. Tym razem gra Fukcio. Następnym razem ja będę grał.
No dokładnie. I zaczynamy. To już nie są przelewki, to już nie jest survivors, tu jest strach i zawał pewny.
Jestem ciekaw, ile ta seria będzie miała odcinków, czy ją w ogóle skończymy.
<laughs> Czy przeżyjemy? Może być różnie. Ale zaczynamy.
Don't forget. Some things mustn't be forgotten.
No, są napisy, dobra.
The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is I am Daniel.
Dobra, to jest jakiś Daniel.
Siema Daniel.
Elo, elo 350. Coś rozczaskał, jakaś impra była. Fajnie się zaczyna, jak zwykle takie gry się muszą tak zaczynać.
Teraz się budzi na kacu.
Mm.
O, wiedziałem.
<laughs> Jakieś różyczki to nie był chyba jakaś ten...
<laughs> Ostra impreza.
Kurde, co to było? Dobra. Skupmy się. Jakiś ledwo żywy jest. Tu albo to jest krew, albo nie wiem, co to jest.
Dobra, wychodzimy przez okno, koniec gry.
Oh man, dobrze się zapowiada. Oh shit.
Dobra, gdzie idziemy najpierw? A w ogóle... Aha, w dzienniku. A gdzie tu jest dziennik? Aha, tu jest dziennik.
J.
Na M przecież. A nie, w dzienniku J, dobra. I M to jest skorzystaj z tego... Aha, dobra. Notatnik, okej. Nie ma żadnych notatek, wróć. Aha, i zadania, okej.
Okej.
Podążaj za plamami płynu i znajdź jego źródło. Dobra. To czekajcie, dobra, tu sobie poprawimy.
Pierwsze zadanie mamy.
<clears throat> Czyli mamy podążać za śladami. Za jakimiś śladami. Tu coś jest? Dobra, zamknięcie.
Musisz przytrzymać chyba.
Co? Tak?
Musisz przytrzymać i przeciągnąć.
Nie. Aha, coś takiego.
Tam, w drugą stronę, no.
Aha. O kurde, ta gra jest kurde już skomplikowana. Ale będzie rozruba, czuję to.
O, jest coś.
Krzesiwo jakieś, a to się na pewno przyda.
Do lampy pewnie.
Ty wiesz, jak tu się biega może? Tu się skacze?
Nie wiem. Tu się nie biega chyba. A na shifcie zobacz. No, chyba tak. Chyba szybciej się idzie, nie? Nie.
Nie, tak samo. O kurde. Co ja narobiłem? Aha.
Grawitację zepsułeś.
No.
<laughs>
<laughs> Tu się kuca. Jak kurde, to wiadomo. Tylko gdzie tu się... Siu. <laughs> Tu mamy nie wchodzić, rozumiem? To jest jakieś...
Nie, wchodź tam. Tam pewnie jest jakaś znajdźka.
Jak na każdym pustym horrorze. Wchodź tam, gdzie są duchy albo inne Oh man. Słyszysz tam... <laughs> Słyszysz tą muzykę? Ja się... Znaczy melodię, znaczy nie melodię, tylko dźwięk.
No.
To jest kurde genialne na razie.
No.
Dobrze się zapowiada.
Logika horrorów. Coś się stało, chodźmy tam.
<laughs> No, wcale nie uciekajmy.
Sprawdźmy to.
Sprawdźmy to. Scooby-Doo-Bidoo. Dobra, tu mamy krzesiwo. Podnieś to. Dobra. Tego oczywiście nie bierzemy. Jakieś kurde ze Szmatrixa. Oh man. Tak jakoś lekko po skosie idziemy.
Początek generalnie jest najłatwiejszy, ja będę miał gorzej.
No, wszyscy my będziemy mieli kurde Ty to słyszysz?
No, bo to i tak nas... No, słyszę ktoś.
Albo za nami, albo przed nami. I teraz nie wiem, czy zaraz będziemy się prać.
Chyba przed nami.
Tak? To czekaj, idziemy. Dobra. My nawijemy... Wow, man. Cały czas jakby jakieś duchy koło nas chodziły, albo jakiś, nie wiem, koleś, nie?
Przywraca się na kacu picia szuka, <laughs> co chcesz.
Pod tym szuka, nie? W każdym zakątku. Dobra, idziemy. Jeszcze muszę obczać, jak tu się biega i czy się w ogóle biega, ale pewnie będą wskazówki.
Ej, coś tam, ej, weź na...
Dobra, możemy iść. <laughs> Jestem gotowy. Nie zjecie mnie. Gdzie są te ślady dalej?
Na lewo, tam prosto, no.
Urywają się. Tu nic nie ma, nie? A nie, tu coś będzie.
Ciut krzesło.
Ej, kurde, ale wiesz co zauważyłem? Fajne ten... Dźwięki są realistyczne strasznie.
No, nawet.
Krzesiwo. Oh no! <laughs>
Tak, gramy u Fukcia, ale gierka jest moja.
Mi się to podoba, nie?
Znaczy pożyczyłem.
Na szczęście to nie jest na Steama.
Wiecie, jak to jest, kasy nie mamy za dużo. <laughs>
<laughs> Jak biedni youtuberzy, nie? Muszą, kurde, jakoś sobie radzić. Ale fajnie, bo idzie robić rozróbę, nie? To mi się podoba.
Potwór cię goni, a ty w niego krzesłem, ciul.
Dobra, tu mamy iść, ale ja pójdę jeszcze tutaj. Siup, co?
A to co?
Fuck, damn it.
Pamiętaj, że stąd się będziesz stopniowo.
Aha. Aha, tak się wychyla, widzisz? Dwie strony. Można się wychylać za winkla.
No. Teraz uważaj, nie możemy stać za dużo w ciemności, bo nam będzie postać wariowała.
A gdzie to się sprawdza na M? Nie, na M to są zadania. Jakiś skrót. Pamiętnik, zadania. Kurde. Niam, niam, niam. Poczekaj.
A na którym się brało lampę?
<clears throat> Nie wiem, chyba jeszcze w ogóle nie mamy lampy. Zaraz to ogarniemy. Sterowanie, poczekaj. Odwrócenie, płynne ruchy, czułość myszki, klawisze. Akcja do przodu, do tyłu. Figura, skok, kucnięcie, bieg, bieg.
Lewy shift. No, mówiłem, że shift.
Lewy shift. To chyba jeszcze biec nie możemy, bo trzymałem lewy shift. No to pewnie biegać jeszcze nie możemy. Dobra, to wracamy.
A kliknij prawy przycisk myszki.
No kliknąłem. Znaczy, no i kliknąłem, nic.
Aha, to nie. Bo tam chyba jest lampa, o ile się nie mylę.
Nie wiem, zobaczymy. <clears throat> Na razie to nam niepotrzebne. Mrocznie, kurde. Fajnie się zapowiada, nie?
No, będzie nieźle.
Czekałem już długo, żeby w to zagrać.
A mi się już nie chce w to grać.
<laughs> Koniec gry, nara.
<laughs> Koniec.
Nie. Za dużo kiślu. Właśnie, to jest kisiel.
Przynajmniej będę mógł mówić, że nakręciłem coś z amnezji. <laughs>
<laughs> No chłopaki, przeszłem całą amnezję, nie? <laughs> Pierwszy odcinek i już.
Tak.
O, chodź, okąpiemy się. Dobra, koniec. Tu gdzieś powinno być krzesiwo. Ciu, temu to się już ryje w bani. O.
Karaluchy.
Oh man. Dobra.
Czekaj, bo za dużo w ciemności jesteś chyba.
Nie no, musimy się rozejrzeć. To mi się podoba w tych grach. To mi się podoba. Rock and roll.
Szkoda, że to się nie rozwala.
No szkoda, ale kurde. To nie chodzi o to. To tam na razie. Porządki, perfekcyjna pani domu. To się ciemno zrobiło.
Oprawa dźwiękowa na najwyższym poziomie. Wbijamy na hacjendę i się rozglądamy oczywiście.
Ej, what the hell?
Jaka schiza, co on ma z łbem? Ciup, nie mogę się obrócić w jedną stronę. O.
To jest Londyn, tego nie ogarniesz.
No, o, książki można wyrzucać, widziałeś to? Dobra. Tylko trzeba to, kurde... Krzesiwa szukam, wiesz, bo to się nam na pewno przyda. Na razie nie widzę. O, to jest jakaś skrzynia. Idzie to otworzyć? Idzie, idzie, idzie. A, oczywiście, genialnie. Nie idzie tym rzucić. Okej.
O, ładnie.
No nie no, muszę się przyzwyczaić, wiesz jak to jest.
No, wiem, to początek.
O, patrz, tu jest lampa. Idzie to podnieść.
O, jest, mamy lampę.
Nawet podniosłeś latarnię, możesz ją zapalić wciskając F lub otwierając ekran na tab. Aha, czyli na tab. Okej, widzisz? Jesteś okazem zdrowia, głowa chyba zaraz ci pęknie, a ręce się trzęsą. No widzisz, jakie opisy, 7 krzesiwa mamy. Git, czyli na F.
Na F.
To git. Zobacz, o. Nie będziemy na razie jej marnować, co nie? Zobaczmy. Idziemy dalej.
Ale chyba za każdym razem jak zapalasz, to marnujesz krzesiwo, ale nie jestem pewien.
Nie. Bo mamy 7. Krzesiwo się chyba do czego innego, wiesz? Olejek jest potrzebny jakiś.
A,
Więc zobaczymy. Idziemy tutaj. No tu już jest ciemno. A już się atmosfera robi, nie?
tak, typowa amnezja.
Typowa amnezja. Zobaczmy. O, tak centralnie można sobie w łeb przy... O, zobaczmy. Dobra, musimy to oszczędzać, stary, bo... Co my tu mamy w ogóle? Aha, to jest ta latarnia. Już myślałem, że jakieś poty dostaliśmy. No to nie ta gra.
Nie wiem, nie jestem pewien, ale może coś do nas idzie.
No, można... O, widzisz, krzesiwem odpala się rzeczy, tak?
Aha, do tego.
Bo to...
Pochodnie takie tam.
Mhm, gdzie to... O, patrz, kurde.
Freddy Krueger. <laughs>
Freddy Krueger wins fatality. <laughs>
I teraz cię ktoś wciepuje do tego piecyka.
I teraz Freddy Krueger. Może on idzie. Może go zamontowali do tej gry. Otwieraj się, ja tu muszę być czujny. Ile rzeczy.
Okej, jakieś laboratorium, coś takiego.
Mamy... No, szkoda, że tego podnieść nie można, nie? Byśmy już mieli, kurde, pełen ekwipunek. A tu dupa.
Oliwa.
Jest, oliwa.
Latarnia nie będzie świecić bez oliwy. No to jest logiczne. Dobra, tu są jakieś notatki.
19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember.
Przeczytasz to?
I don't know if there will be anything left after I consume this drink.
Żebyś nie siedział tak cicho jak mysz.
Chciałbym móc się...
Don't be
No,
Wow.
afraid, Daniel. I can't tell
dobra.
<laughs> Ja myślałem, że to jest jeden tekst.
you why. Know this.
Ja wiem, ja myślałam w ogóle, że jest tak, że jak naciśniesz, dobra, to oni se przeczytają.
I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact.
Zatrzymają i przeczytają.
Przeczytajcie se to, bo...
There is a purpose.
no.
You are my final effort
Bo nie umiem czytać.
<laughs>
to put
<laughs>
Bo nie umiem czytać, to jest takie wyjście z sytuacji.
things right. God willing, the name Alexander of Brennenburg still invokes bitter anger in you.
No bez jej zacząłem i zniknęło.
Uczyliśmy się początku tylko czytać, żeby nie wyglądało to tak, no.
If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him.
Dobra, może my też to przeczytajmy.
His body is old and weak, and yours young and strong.
Nie będziemy wiedzieć, o co tu się rozchodzi.
He will be no match. One last thing. A shadow is following you.
Za twoim śladem podąża cień jakiś.
It's a living nightmare, breaking down reality.
Istny koszmar, który załamuje rzeczywistość wokół siebie.
I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can.
Czyli musimy przed nim zwiewać.
Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him.
Widzisz, dawny ty, Daniel.
Your former self, Daniel.
Już się efekt psychologiczny zaczyna, czyli gadaliśmy, to są notatki nasze, dlatego amnezja, pewnie już tu byliśmy, czy coś w tym stylu.
A...
I mamy zabić jakiegoś Aleksandra i ocalić nas obu, czyli siebie z przyszłości, albo przeszłości i teraźniejszego.
Z przeszłości chyba.
I z przeszłości, no właśnie, dobra.
Tylko że generalnie problem jest w tym, że cały czas coś nas goni, z tego co zrozumiałem.
To co my teraz mamy zrobić? No tak, ten cień cały. Ale jak coś, to mamy tu trąbki, różne inne badziewia, możemy go zaraz książką wiedzy.
No właśnie, <laughs> ci na półkę!
Widziałem... Oh yeah! Nigga!
<laughs> 3 punkty.
Nie, dobra, idziemy. To my coś jeszcze mamy zrobić? Nie. Na to wychodzi. Mamy jakieś nowe zadania? Gdzie tu J, tak?
No, zadania.
Nie masz żadnych zadań. Czyli pewnie stąd wyjdziemy i nas coś ten zaatakuje i... O, tu jest jeszcze... O, miotła jest i krzesiwo.
Wejdź i spróbuj się zamknąć.
Dobra, miotła. Zaraz. Quidditch! <laughs> Dobra, zamkniemy się, spróbujemy.
O, generalnie łatwo nawet.
O, idzie, no rzeczywiście, a nie wierzyłem ci. Czekaj, to polecimy na miotle. Ciekawe, nie idzie walczyć z nim, to po co te rzeczy tak robią? Tak dla picu chyba.
Nie wiem, może są takie zagadki, że coś gdzieś trzeba przenieść, wiesz?
Może. Nie wiem. Tylko co my teraz mamy robić? Teoretycznie wychodzi na to, że iść z powrotem jakoś. Może tu gdzieś? No bo co byśmy mieli robić?
Nie wiem. Przeszliśmy grę.
O, koniec, nie?
<laughs>
Też tak uważam, że to już jest koniec.
Tu są te belki, nie idzie nic nie zrobić.
Generalnie nie wiem, jak my tu kogoś mamy zabić, <clears throat> jak przecież my się bronić nie umiemy nawet.
Może pod koniec będziemy mieli okazję. Może mamy coś przeczytać i będziemy mieli wtedy nową tą list Daniela do samego siebie. No to nie?
No.
No, to już czytaliśmy. Pamiętnik, zadania. No i nie ma zadań. Może serio nas coś musi najpierw... Oliwy mamy mało.
No, trzeba zebrać oliwę.
To czekaj, wrócimy jeszcze do tamtego miejsca. O, biegniemy teraz jakby. Nie? Bo szybciej idziemy o wiele.
No, szybciej, szybciej.
Spróbujmy jeszcze. Ciekawe, czy się męczy.
Pewnie tak.
Dobra, tu nic nie ma na pewno. Muszę się tym bawić, kurde, mi to rajcuje. Dobra. No co my tu mamy zrobić? Tu nic nie ma. Tu coś leży, ale tego nie, to są jakieś... O, krzesiwa.
Jest.
Właśnie dlatego to się opłaca przesuwać wszystko, bo to jest schowane zawsze jakoś rusko.
Rozwalać.
Tak chamsko specjalnie, żebyś nie znalazł. Tu trzeba się po półkach rozglądać.
O.
A widziałeś, a to jest do rzucania inne. Dobra, to idziemy. Widziałeś to?
Co?
Słyszę kogoś.
No ja też.
Widziałem, jak mu tu ręka wystawała.
Ej. Serio?
No. Ja teraz jestem posikany. Dobra, idziemy. Ja się boję o tą latarnię, nie? Bo to będzie... Nie. Mother... Fucker. Nikt nie podejdzie. Bier miotła, stary.
<laughs> Dużo ci da.
Mam to gdzieś. Czuję się bezpieczniejszy z nią. I można z nią biegać. To jest dopiero Quidditch. O. Może tu... Tu już byliśmy.
No, tu się kąpaliśmy chyba.
Tu się kąpaliśmy. Pierwsza zagadka. Nie umiemy wyjść stąd. Może trzeba wrócić po śladach.
Maybe.
Maybe.
O, jest coś.
Deszczowy hol. Ani drgnie.
Czyli musimy znaleźć klucz.
No. Tak to wychodzi. Dobra, to żeby nie marnować, to zapalimy jedną.
Dobra.
Nie, tam.
Czyli szukamy klucza.
No, tak powinno... Tak to wygląda. Ale gdzie ten klucz może być? I czy to w ogóle musi być klucz?
Nie wiem. Pewnie tak.
Zaraz będą jakieś poradniki potrzebne. Jak to przejść? Bo sobie nie damy rady.
Oh yeah. <laughs>
Lol.
Nie no, spoko. Odcinek może być dłuższy przecież, nie? Pierwszy to jest taki rozpoznawczy, wiadomo. Ale już my... A może tam się trzeba jakoś dostać? Nie pomyśleliśmy o tym. Chociaż wątpię w to.
Tam jest pewnie dalsza część gry.
No. A w stołów nie idzie przenieść w żaden sposób. No, wskoczyć teoretycznie możemy i no...
Teoretycznie.
Teoretycznie. Ale co, ile my byśmy tu musieli rzeczy naznosić?
Nie no, na pewno nie o to chodzi.
Na pewno nie. To by było za ciężkie w ogóle. Tu nic nie drgnie, ale wiesz, przeszukaliśmy już prawie wszystko, albo coś cały czas pomijamy.
Albo coś się pojawiło, musimy się wrócić. Wróć się całkiem za śladami krwi.
No właśnie. Znaczy nie wiadomo, czy to jest krew, bo to jest różowe. Widzisz?
Czyli generalnie...
Jakby generalnie nas ktoś zamknął w tym bagnie. Mam nadzieję, że to się tak szybko nie wypali. To też zapalimy. No to jedyna szansa to jest, że coś tutaj znajdziemy, ale tu też wszystko przeszukałem. Raczej. No i psychicznie się zaczyna. Nie ma tu żadnych jak w Outlaście <laughs> belek i innych. To ja może seryjnie tam trzeba wejść. Może to przeniesiemy, no bo co mamy?
Nie, na pewno. Musi być gdzieś klucz.
Mhm. No dobra, tylko gdzie? Możemy serio czego... No bo zadań nie mamy, nie? Mogę jeszcze raz sprawdzić. Zadań nie mamy, bo by pisała, nie masz zadań żadnych, piszę, tak? Czyli...
Może tam w tej sali jeszcze coś jest, w której był ten list.
No innego wyjścia nie widzę. No bo zobaczymy, no nawet jakbym...
Nie, na pewno nie, na pewno.
Nie, to na pewno nie. Nie wiem, ile byśmy musieli tego znosić. No, ktoś po prostu zamknął tutaj. Tu się ten, drzwi. No, już wariujemy. Już, już. Może rzeczywiście tu coś trzeba. Co to jest? Jakieś papirusy, to nas nie interesi. Aha.
Tu nic.
Fajna muzyczka.
No, taka mroczna, jak to w takich grach bywa. Tu nic, list nie do nas na razie. No i co, już nas zrolował ten koleś. Nic jeszcze dobrze nie zrobiliśmy, już nas zrolowali.
O, było coś było.
Nara, kurde, same książki, wiecznie książki.
Może jak książkę wyciągniesz, to się drzwi odblokują. <laughs> Takie tajne przejście.
Nie. To było bez sensu. W pierwszej misji coś takiego. Może z tym piecem coś, kurde, no nie wiem.
Może w piecyku jest klucz.
Jaraj się, Zbychu. O, przyblokowałem gdzieś to. No tu coś jeszcze, ewentualnie. Możemy tak szukać i no... Jeśli nam to coś da.
Fajnie mu rozróbę na chacie robimy.
Zaraz się wkurzy i będzie tyle. I elo.
3, 2, 0.
Elo, elo. O!
Jest dźwignia.
Jesteśmy geniuszami.
Ej, czekaj, czekaj, za tobą się coś nie otworzyło?
Czyli... Oh, fuck damn it.
No, wiedziałem.
Miałeś rację. Mamy problem. Bo...
Nie ma latarni. A do latarni może wrócimy w następnym odcinku i przejdziemy przez drzwi też w następnym odcinku.
No, no.
No, już powoli będziemy kończyć.
Tylko czy to się zapisało?
Pewnie tak.
Zapisz i wyjdź.
Zapisz i wyjdź.
Ok, czyli możemy w dowolnym momencie.
Okej. Okej. Dobra. To my się będziemy z wami żegnać.
No, myślę, że tak.
No to co? Nara. Cześć.
Gra zapowiada się świetnie, jak sami widzicie. Będzie kisiel, to nie jest Survivors, to już jest porządna gra. Porządna gra i o to w tym chodzi. Dobra, to będzie na tyle. Elo.
Nara. Cześć.